Cześć Łukasz.
No cześć.
Dzisiaj jest dzień pierwszej miłości, słuchaj. Tak przeczytałem rano.
No.
Pamiętasz coś? Z pierwszej miłości?
Nie.
Nic? Ale w ogóle była, czy po prostu nie pamiętasz, dlatego że nie była za bardzo atrakcyjna miłość? I wymazałeś ją.
No tam... Może tam... No nie, nie pamiętam.
No a byłeś kiedyś zakochany, czy nie?
No zakochany byłem.
No to byłeś. Pamiętasz, w kim byłeś zakochany?
No.
No nie musisz tu mówić, wiesz, imionami, ale pamiętasz, tak?
No. No tak.
No to może ta osoba, o której pamiętasz teraz, że to była twoja miłość, to może to była pierwsza miłość.
No.
Raczej 50.
No dobra tam. Nie będę wnikał w te szczegóły, ale...
Ale trochę tych miłości było, tak?
No tak.
No to dobrze czy źle?
No, dobrze.
Tak? Niektórzy porównują miłość, wiesz, do brzydkich rzeczy, w sensie takich, że jest pierdliwa albo coś, też tak uważasz? Że zakochanie to jest coś dobrego, czy coś złego?
No dla mnie to jest coś dobrego, ale zależy to od dziewczyny, jak ona do tego podchodzi.
No właśnie, bo jak jest niespełniona, to co wtedy?
No.
Kicha.
No. A więc wtedy to, no, próbuję odejść od tej osoby.
No tak, zanim się podeszło, to trzeba odejść, no.
No. No.
Taka prawda. Czyli jakby nie było, jest to trudny temat
No, do zrealizowania.
do zrealizowania. I jakbyś miał taką poradę dla naszych telewidzów, słuchaczy, warto się zakochiwać czy nie?
No, warto, ale to tam jedną osobę.
Nie skakać jak Gucio po tych kwiatkach, tylko trzymać się jednej, tak?
No. No tak.
Miłości. Tej jedynej. No dobrze. Dziękuję bardzo.
Proszę.
Gdzie patrzymy? Dobra. Cześć Kamil.
Dzień dobry, panie Marcinie.
Marcindziu.
<laughs> Kamil, słuchaj, dzisiaj wyobraź sobie, jest dzień pierwszej miłości. Tak sobie wymyślili, tak sobie dzisiaj ustalili i taki dzień dzisiaj jest. I chciałbym cię zapytać,
No.
czy może pamiętasz swoją pierwszą miłość?
Tak, pamiętam.
Powiesz nam, kto to był?
Tak, to był czas zachować i mnie tutaj biło.
To była twoja pierwsza miłość.
Tak.
Jak ją wspominasz?
A ja ją i pominam. Pominam.
No dobrze czy źle?
A dobrze. A ona była ze mną, a teraz nie. A teraz ma innego faceta.
No, tak to z tymi miłościami jest czasami, nie? Że one są, potem odchodzą, aczkolwiek zawsze się je pamięta.
Mhm. Tak, pamiętam.
Tak? Gdzie pozostają? W której części ciała pozostają? Miłości. W której części ciała się przechowuje?
Właśnie tutaj.
Czyli?
Tutaj, czyli na sercu.
W serduchu. A w głowie?
Też.
Dobra. No dobrze. Bardzo ci dziękuję za to, że się podzieliłeś z nami tymi, jakby nie było, intymnymi i osobistymi wspomnieniami. Miłego dnia, Kamilu.
Dziękuję.